Wojny Światowej muzyczne widowisko pod hasłem Westerplatte odbędzie się w Gdańsku. Organizatorem wydarzenia jest Jacek Wiejski-Górski. Powiedział on, że prędzej czy później koncert musiał zawitać na Westerplatte.
1 września, data tak charakterystyczna i ważna w historii Polski, nie jest może związana z przełomowym zwycięstwem, a raczej z początkiem klęski. Nie jest to data radosna, ale tak symboliczna, że według mnie koncert Niepodległości musiał się tam pojawić. Koncert odbędzie się w miejscu, na polu bitwy dokładnie, w miejscu, gdzie padły pierwsze strzały w obronie Westerplatte koło reliktów placówki Wał.
Koncert Niepodległości odbywa się od 2009 roku. Organizatorami tegorocznego wydarzenia są Fundacja Dziedzictwa Rzeczpospolitej i Muzeum Westerplatte. Początek koncertu zaplanowano na godzinę 19.
Prognoza pogody.
Na Pomorzu i w Wielkopolsce sporo słońca i ciepło od 24 do 26 stopni. Wiatr południowo-zachodni umiarkowany.
Radio Koszalin na dobry dzień.
Gdyby ktoś z Państwa nie pamiętał albo może zapomniał, od 12 godzin mamy pierwszy dzień września, czwartek, w środku tygodnia to 245 dzień roku. To już za kilka minut zlustrujemy dla Państwa wakacyjne przeboje. 4 minuty po południu.